Zatrzymam się albo zejdę, bo nie wolno tam wchodzić. Chciałoby się, parafrazując Shreka, zapytać daleko jeszcze? Co wy na to? Już niewiele, już niedaleko. W czasie kręcenia poprzedniego materiału obiecałem wam, że podejmę wyzwanie, taki challenge, coś takiego. I że wejdę na górę. Nie wiem, jest zimno. <clears throat> Jest jeszcze jedno uczucie takie dziwne, które ściska gdzieś tam w środku. Znacie to, jak się czegoś boicie. No nie, nie powiem, że się boję, bo to nie do końca tak. Nie mam stracha wejść na górę, natomiast <laughs> mam stracha wchodzić po tych drabinkach. Na całe szczęście jest ze mną ktoś, kto obiecał, że, jakby to powiedzieć, wholuje mnie na tą antenę. Przynajmniej wholuje jak najwięcej. Przypomnę, 10. piętro mam zaliczone. Idziemy właśnie na małą antenę, na antenę, która ma 90 metrów, co dla mnie już będzie samym sobie wyczynem. Tam wchodziłem na 10. piętro, co zresztą możecie zobaczyć we vlogu. Tutaj się wyświetli za chwilę. Dzisiaj spróbuję wejść na samą górę. Zaznaczam, spróbuję. To nie oznacza, że wejdę, bo ciągle jeszcze mam pewne obiekcje. Czuję wielki dyskomfort na takich wysokościach, w związku z tym nie będzie to zbyt miłe. Druga rzecz jest taka, że ciągle jeszcze nie wiem, czy gdzieś tam jakoś kondycyjnie dam sobie z tym radę, choć to jest akurat chyba najmniejszy problem. No dobra, pakuję się w stronę anteny nieco bliżej, może jakaś mała rozgrzeweczka i zobaczymy, co z tego będzie. Zapraszam. No i jestem już pod miejscem kaźni. <laughs> Okej, może nie kaźni. Obiecałem, że wlezę. Czy wlezę, nie wiem. I powiem wam szczerze, jeżeli nawet nie zrobię tego, jeżeli nawet nie stanę na górze anteny, to nie będę miał wyrzutów sumienia. Po prostu w momencie, kiedy poczuję, że nie jestem w stanie zrobić nic więcej, zatrzymam się albo zejdę, bo nie wolno tam wchodzić. No ale przede wszystkim bezpieczeństwo. No i komfort, własny komfort.
Dobra, włazimy, włazimy. Drugie piętro. Jest ich jeszcze sporo. <clears throat> Ale wierzcie mi, że już mam małego stracha. Ale lecimy. Obiecałem, że spróbuję. To znaczy, że spróbuję. Ładnie, prawda? Ile jeszcze? Chciałoby się, parafrazując Shreka, zapytać daleko jeszcze? No pewnie jeszcze kawałek. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że coś chyba kondycji nie ma. No w końcu to kolejny dzień w Czarnobylu, kolejny dzień w strefie. A tutaj no, <clears throat> wieczorami nie idzie się spać od razu. Jest trochę inaczej, tak czy inaczej. Drodzy moi, o ile nie wieje, o ile mnie widać, jestem na jakimś kawałku, jestem na jakimś odcinku. Jak wysoko? Nie wiem. Nie będę liczył. Wiem, że wchodzę dalej. Jest coraz bliżej celu. Coraz mniej siły. Coraz zimniej i coraz bardziej wiatr wieje. Drodzy moi, wygląda to wszystko naprawdę imponująco. Postanowiłem wejść. I wejdę. Wejdę jak najwyżej się da. Przepraszam, że kolejny materiał, w którym sapię, ale tutaj naprawdę trzeba mieć dobrą kondycję, żeby wleźć tak wysoko. W tej chwili już zdecydowanie powyżej poziomu lasu i to dużo wyżej. No i do tego jeszcze dochodzi fakt, że jest cholernie zimno. Nie jest to zima, ale jest naprawdę zimno. Nie róbcie tego w domu.
No i przyznać muszę, że ręce bolą coraz mocniej. Wchodzenie każdego kolejnego poziomu sprawia coraz większe problemy. Myślałem, że jestem lepszy technicznie, kondycyjnie. Okazuje się, że nie jest tak dobrze. Swoją drogą, jeżeli ktoś zapyta mnie, czy się boję, kurwa, boję się. Boję się, ale z drugiej strony chęć doznania tej adrenaliny i zrobienia tego wreszcie. Przy kolejnym wyjeździe do Czarnobyla. Do strefy wykluczenia. Zrobię to. Zaraz będę na górze. Zaraz pogadamy z góry. Chwilę tylko odsapnę. Pooddycham, pokażę wam, jak tu pięknie zapierdzielam na górę. Coraz mniej. Nie wiem, w tej chwili może z 4, może z 5 poziomów, nie więcej. Zrobię to, obiecuję. Już nie patrzę w dół. Już patrzę tylko w górę. Zostały tak naprawdę dwie drabinki. I zrobię to, co od dawna chciałem zrobić. Będę mógł powiedzieć, wlazłem na dugę. I myślę, że większym wyczynem w tej chwili jest wejście na nią. Fizycznie, a nie psychicznie. To prawda, łapię się wszystkich możliwych barierek. To prawda, nogi mi się trzęsą, ale myślę, że trzęsą się bardziej dlatego, że jest to ogromny wysiłek fizyczny. Co wy na to? Już niewiele, już niedaleko. Chciałem się podzielić z wami i tą informacją, i tą radością. Lecimy? Lecimy.
Wierzcie mi, że chodzę w tej chwili jak paralityk. Wierzcie mi, że gacie mam pełne. Oczywiście w przenośni. Nie dosłownie, choć z drugiej strony byłoby cieplej. Zrobiłem to. Zrobiłem. Wlazłem na dugę. Jesteście tego świadkami. Nie ukrywam, że w dół wolę nie spoglądać. Nie ukrywam, że nie jestem w stanie przejść zbyt daleko bez trzymanki, chociaż nie, kurwa, zrobię to. Idę. Wyżej się nie da. Panie i panowie, zrobiłem to. Co więcej. Nie, dobra, żartowałem. Tam już nie wejdę. Wierzcie mi, dla osoby, która ma lęk wysokości... Nie, nie do końca. Nie mam lęku wysokości. Mam dyskomfort. Nie lubię wysokości. I nie będę patrzył w dół. Ale zrobiłem to. <laughs> Wierzcie mi, jest to wyzwanie i mam nadzieję, że wy również to zrobicie. Jeżeli macie ochotę, przełamcie się. Po prostu zróbcie to, to nie jest trudne. Jeszcze nie wiem, jak będzie wyglądało schodzenie. Wiem tylko jedno. Dokonałem rzeczy, którą chciałem zrobić od dawna. 6 wyjazdów do strefy, 6 podejść i dopiero tym razem się udało. Jestem półtora gościa. Fajne uczucie. Wierzcie mi, fajne. Schodzenie już w tej chwili nie sprawia żadnego problemu. Poza, tak jak wspominałem, fizycznym jakimś wysiłkiem, bo jest to rzeczywiście wysiłek dosyć duży. W tej chwili szczególnie, że przy schodzeniu trzeba bardzo dużo pracować rękoma. Nie żeby nie spaść, <laughs> tylko żeby się nie puścić z drabinki. No i następna rzecz, wchodzenie na te drabinki. Przerąbane jak w ruskim czołgu. I to jak najbardziej w tym momencie jest stwierdzenie adekwatne. Co prawda bezpieczeństwo jest. I to jest bezpieczeństwo dosyć spore, bo za naszymi plecami są rurki, które przytrzymają nas, żebyśmy zbyt daleko nie spadli. Zresztą każda z tych drabinek zaledwie 2 piętra zajmuje. Ale nie jest to łatwe. Nie jest to miłe uczucie.
Jakie to uczucie schodzić? Bardzo dziwne. Strachu nie ma już w tej chwili zupełnie. I tęsknię za wejściem. <laughs> Nie. Słuchajcie, niesamowita sprawa. Bałem się wejść, miałem duże obawy, a w tej chwili okej, nie mówię, że jest to łatwe. Nie jest to zupełnie łatwe, jeżeli ktoś mi powie, że jest kozaczek i wbiegł na górę i ma to wszystko gdzieś. Ja nie mam tego wszystkiego gdzieś. Dzisiaj się przełamałem, ale już myślę o tym, że fajnie by było tam wrócić. I wrócę. Deklaracja? Czy jest to deklaracja? Jest, w pewnym sensie. Deklaruję, że jeszcze pokażę Wam, jak wygląda duga od góry. A teraz zostało jeszcze trochę metrów, ależ tu nisko. <laughs> Teraz kozaczę już, tak, tak. Bardzo się cieszę, że tu jestem i że mogę to robić, to co robię. Jak się czuję na powierzchni ziemi? Dziwnie, ale dużo pewniej. Dużo lepiej? Może i dużo lepiej. Tak czy inaczej, jestem zadowolony sam z siebie. Jestem zadowolony z tego, że wlazłem na tą kupę żelastwa i że dopiąłem. Pamiętacie, we wrześniu, jak ostatni raz tu byłem, pokazywałem wam tą antenę. Właziliśmy na 10. piętro. Mówię, właziliśmy, bo właziliście razem ze mną. Tam się uderzyłem w jednym momencie w piszczel. Dzisiaj bez żadnych kontuzji, poza tym, że trochę mnie bark boli, to wszystko jest ok. Ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, że jestem w cholerę szczęśliwy, że wlazłem. W takim razie liczę na wasze lajki, na subskrypcje i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, co robić. Trzymajcie się i do zobaczenia.